Ta, jak się spoli ta kurwa.
Ona już tak...
No kurde, ona, ale ja czuł w aucie, że ona idzie, wiesz tak?
Ale dała radę.
Eee, to była, to nie chodzi, kurde, że my musimy cały czas jeździć, chodzi o zabawa, nie, Pietry?
Julka, telefon.
Telefon!
Gdzie?
U mnie w ręce!
O, dziękuję.
Leżał tu w trawie.
Zapnij to.
Jak ja nie mam tutaj zamka.
No to daj mi to.
No, no, ty nie jeździła w trialu, jedź!
O kurde.
Jedź, nie panikuj! Kurde, to ona robi, ale na kółka w drugą stronę, ja.
Ale czemu ona skręca w drugą stronę?
Ty może znowu jej się za wiesz co zrobiło?
Typowo kobieta.
Ten blundi łeb. Ja pierdolę ten blundi łeb, to obejdzie. Ona bez to krzywi te wąsy tak. Bez to ten wąs tak krzywi.
Ja, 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 ja.
Byś ty miała normalnie tu i one by zjechało te auto.
Ania, Ania!
To co ona zrobiła, to właśnie jest takie, wiesz, pierwsze, ale pierwsza sprawa do rolki.
Co to było tam? Ja, co to było tam, nie?
Nie wiem czemu ona mówi. Czemu ty jak zjeżdżasz, to kręcisz kołami w drugą stronę, jak ci auto ciśnie? Nie, skręciła w lewo. I zawsze po drugą stronę kręcisz, Anna, nie możesz takie coś robić. Musisz temu autu dać, żeby ono zjechało samowolnie, bo tak się przewalisz właśnie.
O widzisz, strzelo ten przebieg.
No.
Ale ty jedź teraz tu, wyskaj na prawo, bo ja tam byłem. No i czujesz, ale słyszysz, na prawo jedź. A mi pisał, a mi pisał instruktor, jest tu w odpowiedziach, robię zdjęcia albo filmy.
Ja.
Ale to ciągle się tak robi.
Masz reduktor?
Boś pod światło pewno robi zdjęcia i się ten refleks zapodaje.
Nie, do tyłu jest.
Aha.
Dobra, dobra, starczy. Mnie nie robiło te auto i bez to to tak szło ciężko.
O!
Anna, trochę koła i do przodku, do przodku. Ale nie, w prawo, w prawo koła, w prawo, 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 prawo. Tak, bo teraz, teraz. Jakiej? Jedź, tak jedziesz, dobry. Dobry, dobry.
O kurczę.
Czekaj, tam chyba nie przejedzie, wiesz? Czekaj. Jeszcze te auto tak śliczne do robi.
O, ja się łokcia nie zamkła.
To weź wsiądź i cofnij nim!
Jedź, bo tam policja, nie?
A to go odpal no! Wsiądź i cofnij normalnie!
My przed rajdem, te pilotstwo.
Ja go nie umiem odpalić, wiesz? Bo tam ma droty w tej gitarze swojej. No jedź! Jedź!
No czekaj na kierownika, nie wjeżdżaj.
Zaś się dowiem czegoś, wiesz?
Kierownik ruchu. No.
Kierownik ruchu. <laughs>
No jeszcze w dodatku. Chyba już się przestał robić przodek.
No mi się też tak.
Przodek nie robi.
No. <laughs> Czemu mi kazał tu jechać?
Żeby miał z kim wracać do domu.
Zaś urlop. <laughs> Bo chciał urlop mieć.
Peter! Miesiąc urlopu!
Ciągamy, nie? No okej, no ale... Tu byś, tu byś pojechała.
Ognisko zrobimy wcześniej. Tutaj tak.
Wejdź do przodu, do przodu. I do tyłu. Nie no, no.
Słuchaj, koło tam wisi ci w powietrzu.
Które?
Tamto się w powietrzu kręci.
Nie no.
I go dostałem, to ona patrzy na te.
To włączyło się.
Nie, nie, bo...
Wisi w, powie...
No byś włączyła.
wisi w powietrzu.
Włączyła coś napęd.
Ej, to ja wyłączę, dlaczego teraz włączę?
To po co tu?
Jak mu kółka?
No.
Prosto. Wisi ci koło, nie ma ono, nie łapie, wiesz, nie łapie, tam trzeba dociążyć chyba.
No i w drugą teraz.
Tak? Tak?
Ja.
Zawisłeś znowu w tym i,
Nie no, czekaj, Anna. No, jej. Do przodku i na lewo lekko.
i rura i do tyłu.
A, Anna. Do, do przodu.
Ale koła wyprostuj. Jeszcze.
Miguel!
Teraz.
Jeszcze.
Ty stój tu, a ja stanę tu.
O!
No to dwadzieścia kilo, że
Ty, kręć tak, żeby tu wjechać, na prosto, ustaw się prosto.
Tam ja?
Ja.
Ale nie wiem, gdzie
Dobra.
Dobra, hopie, dobra.
Teraz kręć, kręć jedź. Jedź. No i drugą, mocno, mocno. I teraz, no i teraz też jest. Tu. Bo to jest dobrze ustawione.
Julia, odsuń się.
I tu między drzewkiem.
Tu jedź, tu jedź. A jedź na prosto na razie. Bo to się robi. Do tyłu teraz, do tyłu. Dobra, czekaj, odręza. Aha, no a coś ty myślała? Z kompanii w błocie. No i próbuj teraz tu wjechać. No tu nawet.
Zero napędu naprzód.
Bo tędy chyba, że. Co?
Drzewo.
Teraz się źle ustawiła.
No to podjadę, nie?
Nie, nie, ten
Niech się wybuch.
Anna, a spróbuj tu! Dobra, czekaj.
Ja to ci fajnie, ciężko się ustawić.
My cię pociągniemy.
Co ciągniemy ja?
Tak?
Co? Co?
Tak, się.
Czekaj, ja podjadę mój, bo Peter może pociągnę.
A tak, tam Peter się dobrze zawsze, to...
Dobra.
To co?
Czy to potem mogę ja jechać?
Jedź, my mamy łożysko rozwalone, żeby się coś bardziej nie wysypało, nie?
No, Peter nasz facet to jest z ciebie. Dlatego, że zaś mu się nie chce się nie jedzie, a jedź tu, jedź, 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 no to ci szczeroło.
Ja, ja nie robię przód już, no.
A już strzeliło chyba, nie? No, no.
Nie robię.
Ale to mi tak już pięć, a to mi już tak pięć wypraw strzelało.
Ale tylko siedemdziesiąt złotych. Tak?
No to tak jak my mamy z łożyskiem, łożysko się już całkiem wysypało.
Kurde, bo ja się tam wiedzie.
Już się nie da jechać, nie?
Ale zasada taka, że nie trzeba tym, nie? I robi się, jak my byli tam na tym, tylko wolniki, nie?
Rabia, chodź!
Tam my byli. Tam była taka dziura i tam my wali, że
Fajnie.
Fajnie, fajnie.
Zrobimy ognisko szybciej, nie? Postrzelamy.
Postrzelamy.
Pewnie.
Wujek kręci.
Dobra! No, czekaj.
A niech się ustawi na wprost.
Czy jak?
Albo ja chciał tam się ustawić.
Dobra, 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 no to dawaj jeszcze.
Ale będę miał filmy. Aaaa. <laughs>
Tamty.
Ja, czekaj, zapinam.
Zapięte.
Oleku.
No ona.
Ja zapięte jest. Ania.
Yy, Anna, może zamknięty.
Ja, koła w tamtą stronę. Dobra, dobra.
Nie do rady, nie?
Nie da rady.
Dobra, teraz!
No.
A jest! Dobra.
Dobra, ja się nim.
Chciałem, chciałem zobaczyć, jak się dwie zepsute witary dają rady.
To może Ferdek na haka da radę.
No dawaj, próbujemy.
Próbujemy.